A witam Was, panie i panowie, z tej strony soltys, Gamesmasters, Psychatog. <clears throat> Gramy sobie draft w formacie Dragons, Dragons, Fate Reforged. I zaczynamy od paczki, gdzie jest bardzo dobry mythic. Shaman of Forgotten Ways. To jest karta, którą na pewno warto wziąć w pierwszym picku. Myślę tylko, czy jest coś porównywalnego. <clears throat> Czy powiem tak, gdyby to był jakiś Pro Tour, coś w tym stylu, pewnie bym wziął nawet chyba Flatten jako kartę, która jest po prostu pewna. Ale wydaje mi się, że ten szaman jest tutaj wart jednak uwagi. Oczywiście też jest bardzo dobry pacyfizm, który już nie wróci, Flatten już nie wróci, ale myślę, że to jest fajnie, że to jest w sumie jedyna tutaj zielona karta dobra w tych pierwszych paczkach, bo w tych pierwszych pikach, bo no oczywiście niedźwiadek jest też ok, ale on tam gdzieś później zniknie. Niedźwiadek jest w kolejności tak, to będzie wcześniej, to będzie wcześniej pewnie, to też pewnie, to i to. No więc nawet tak naprawdę ten niedźwiadek może do mnie obrócić przy odrobinie szczęścia. Idziemy dalej. Berserker's Onslaught. No to jest nie najgorsza erka na pewno. Zważywszy, że jeżeli chcemy atakować, prawda, chcemy grać ofensywnie, to jest na pewno karta warta uwagi. To jest solid uncommon na pewno. To jest znośne, powiedzmy. To jest bardzo fajny common. No i ten Rage też jest ok, prawda? No, szczerze powiedziawszy, nie mam pomysłu, co jest tutaj najlepsze do zabrania. <clears throat> Waham się między tą erką, którą bym chciał sprawdzić w boju. No dobrze, no weźmy tą erkę. Weźmy tą erkę, aczkolwiek no nie jestem przekonany, czy to był najlepszy pick świata. Seismic Rupture deals to damage flying. To jest też ciekawa opcja, ta karta. Taki mass removal, dosyć ciekawy. Na pewno to jest bardzo dobre. Ten common już pokazał, już grałem nim ostatnio na drafcie i naprawdę dawał radę. Spróbuję chyba jednak tego gościa. Tak mi się wydaje. To jest niezłe jako sideboard na pewno, jakieś agrodeki. Ale zabierzemy sobie jednak agresywnego typa.
<clears throat> To jest ok na pewno. To jest bardzo fajne. Ten koleś jest solidny. I to jest też bardzo fajne. No, zabiorę sobie tych Sentinelsów chyba jednak. Tak mi się wydaje. Drop za 2. Znaczy, tak naprawdę zielonym chcę grać. Czerwonym jeszcze nie wiem, prawda? Więc to będzie chyba lepsza opcja. I tutaj albo drop za 2 kolejny fajny, albo to jest średnie, to jest ok. To jest też ok common, ale wydaje mi się, że jednak ten Beastmaster po prostu. Kolejny drop za 2, taki misio z potencjalnie fajną premią, <clears throat> pozwalający mi zostać jeszcze jakby, że tak powiem, mieć otwartą, prawda, drogę. Bolster X, where X is the number of cards in your hand. Each creature you control with the trample the end of turn. No to jest ciekawa karta na pewno. Szczególnie, że tutaj w tej paczce za bardzo nie ma nic innego. No to jest jeszcze tam, prawda, niezłe. <clears throat> Ale jednak chyba sobie zabierzemy to, spróbujemy tym pograć. No i tutaj jest jedna dobra karta, Hardened Berserker. Pozostałe są przeciętne. To jest też ok, prawda? No, zabierzemy sobie tego Berserkera. Tutaj zabierzemy komuś chyba to. No to jest wkurzające, to jest karta, która może mnie zaboleć, więc zabierzemy to komuś taki sideboard. No to na razie wygląda tak sobie, powiedzmy. Ale no, chciałbym te erki stestować tak naprawdę w grze, więc próbuję jakby... Zbieram je też pod tym kątem, że chciałbym zobaczyć, jak to działa. To mi się wydaje takie dosyć ciekawe, aczkolwiek... O, wrócił ten koleś, tak jak powiedziałem, prawda? Bardzo fajnie. Oczywiście to jest karta, która wymaga trochę, że tak powiem, zachodu. Trzeba też pamiętać po prostu w tej karcie, że po prostu niepotrzebne lądy trzeba zachowywać na ręku, prawda? Żeby nie używać niepotrzebnie landów zbyt wcześnie. No ale tak naprawdę myślę sobie, że ten bolster to musi być minimum 3, żeby to miało sens.
Nie wiem, czy chcę tym grać. Wydaje mi się, że to jest pewniejszą opcją niż to. To robi to samo, tylko że lepiej, tak powiem, więc na razie to tam na bok. Jako karta, która jest potencjalnie grywalna, ale wydaje mi się być jednak trochę zbyt ryzykowna chyba po prostu. <clears throat> Mamy 7 kart. No za bardzo jeszcze nie mam jak <clears throat> tego szamana wykorzystywać właściwie, bo nie mam za bardzo do czego się rampić tak naprawdę. No ale myślę, że w tych kolorach prędzej czy później coś się pojawi. Oczywiście jeszcze nie jest powiedziane, że ja w ogóle gram tymi kolorami, ale no, znaczy zielonym pewnie gram, czerwonym niekoniecznie muszę grać. Aczkolwiek będzie ciężko od niego, że tak powiem, odskoczyć. Dragon Hunter, no okej. Jest jakiś smok jeszcze. No myślę, że dla nas ten Krotiku jest ok. 6-5 za 6. Czyli ze szamanem potencjalnie może wejść po prostu w turze numer 4, tak? Więc... No i Tormenting Voice, karta, która jest taką zazwyczaj taką właśnie kartą w stylu jak ją masz w deku, to ok, jak nie masz, nic się nie dzieje, ale zawsze można po prostu jakby użyć jej jako takiego dopychacza, prawda, że jest na tyle solidna, że można ją spokojnie grać w mainie, jeżeli po prostu brakuje nam kart, ale w dobrych dekach raczej rzadko się nią gra w mainie. Tak mi się wydaje. To jest taki, znaczy można nią grać, prawda, ale że to jest na pewno taka karta, którą ja osobiście bardzo lubię właśnie bardziej w agrodekach, gdzie po prostu pozwala ci, jeżeli dobierasz zbyt wiele landów, przewijać te landy, prawda? Przewinąć land, dobrać dwie karty. Wtedy to jest bardzo okej, tak? Natomiast nie jest to karta do każdego deku. W tym na razie się chyba, biorąc pod uwagę, że z każdej paczki chcę 8 kart, to pewnie się nie zmieści, tak? No okej, mamy tutaj bardzo fajne jakby potencjalne karty dla nas. Na pewno chciałbym, żeby to wróciło albo to, bo tych kart nie będę brał teraz na pewno. Natomiast wezmę sobie po prostu Roasta, prawda? To jest bardzo silny removal. Zurgo kolejny, który mi się pojawia w drafcie. Ostatnio też miałem Zurgo do wyboru i też wziąłem nad nim Roasta. Tutaj myślę, że tak samo, no po prostu Roast jest lepszą kartą, tak? Nawet nie wiem, czy nie jest najlepszą kartą w tej paczce w ogóle. To jest też ciekawe, tylko to oczywiście zmusza do poświęcania, prawda? Więc często poświęcimy jakiegoś śmiecia, więc... A to jest twardy removal, który jedyne czego nie zabija, to smoków. Oczywiście w tym formacie niezabijanie smoków czy tam lataczy jest problemem pewnym, ale jakby można bez tego żyć, tak? Jest to wciąż bardzo dobry removal.
Return target non-permanent to its owner's hand, rebound. Tutaj albo Trail Slash, albo po raz kolejny ten koleś. Wydaje mi się, że ten koleś wróci, a Trail Slash no, ma niewielkie szanse, żeby wrócić, więc zabierzemy sobie Trail Slash. Assault Formation, co? Czy to jest niezła karta, jeżeli się otworzy na starcie, prawda? Na starcie drafta. W tym momencie już nie jest taka dobra. A wydaje mi się, że po prostu wezmę sobie aspiranta. I tutaj bum, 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 bum. Chyba ten Dragon. Ten koleś też jest bardzo fajny oczywiście, ale ten Dragon chyba mnie bardziej przekonuje. Kolejna karta, którą mogę zagrać za tak naprawdę w czwartej turze. I pozwala mi potencjalnie odpalić tych gości, prawda? Więc myślę, że to jest lepszy pick. Po prostu w moim deku. No tutaj nie ma nic specjalnego, zabiorę chyba sobie po prostu to. To jest karta, która może boleć po prostu. To też jest bardzo dobre, ten Dance of the Skywise. Nawet nie wiem, czy nie wolę tego zabrać. Chyba to jednak zabiorę. To może być bardziej wkurzające. <clears throat> Dromoka's Gift. No to jest karta warta uwagi na pewno. Atarka Ifrit też jest bardzo fajny. Ale myślę, że jednak ten Gift będzie lepszy. To jest instantowa, bardzo mocna sztuczka. Zastanawiam się cały czas nad tym Onslaughtem, czy chcę nim grać. On jest niezły oczywiście, ale czy w tym deku jest taki dobry? Tego nie jestem w stanie stwierdzić. Tutaj najbardziej mnie nęci to, tak naprawdę. To jest średnie w moim deku. To jest też średnie. No, zabierzemy sobie tą 4-1 za 3 po prostu.
To jest też fajna karta z tym, prawda? Mamy 4-1 double strike, tak? Potencjalnie. No i też z tym jest bardzo fajna, prawda? Strzał za 4. No i w sumie jest już 15 kart grywalnych. To jest taki wynik zadowalający. Czy ten deck mi się podoba? Tak umiarkowanie, powiem szczerze na razie. Ten pierwszy pik zachęcał do fajnej jakiejś rampy, ale na razie się rampujemy do znaczy nie mamy niczego specjalnego, żeby się rampować, tak? No, te karty są powiedzmy ok do rampy, ale to nie jest nic specjalnego. Ale myślę, że ten deck jest w stanie powalczyć na pewno. Na pewno nie jest to deck skazany na porażkę na razie. Natomiast chciałbym trochę więcej spalonek, czy jakiegoś remowalu i chyba trochę więcej też zielonych kart, bo troszeczkę odeszłem w kierunku czerwonego. No nie ukrywam, te czerwone karty są fajne, prawda? Więc odeszłem jakby do dobrych kart, ale jednak chciałbym, żeby ten zielony był mocniejszy z uwagi choćby na tych gości. Bo chciałbym grać na przykład 10, nie wiem, 10... No widzicie, to znowu to jest niemożliwe. Bo <laughs> chciałbym grać 10, 7 w landach. Ale to się chyba nie uda. Zabierzemy sobie tego zioma. Mogę też myśleć o tym smoku w sumie. No dobrze, no idźmy już w ten czerwony. No i jest ten smok, spoko, wrócił. Jest też taki koleś, jeszcze jeden. No myślę, że znowu tu weźmiemy smoka. Pomijając to, że on daje mana, bo to jest tam akurat tak średnio istotne, no to jest to kolejny smok, prawda? Jest to na pewno lepszy smok niż ten w moim deku, prawda? I podobnie tutaj chyba zabiorę sobie po prostu Scion of Ugin, który jest lepszy niż ten koleś. Bo on wchodzi za 6 mana jako 4-4, a ten wchodzi za 6 mana jako 3-3, prawda? Więc tak zrobimy. <clears throat> Tutaj zabierzemy sobie sideboardową kartę. Znaczy ja mogę grać każdym z tych smoków, prawda? Mogę nie grać tym na przykład. Bo to jest, no powiedzmy, ok, ale nic specjalnego. No ale tak naprawdę na razie mogę tym wszystkim grać.
No ta karta chyba jest warta grania. Mi się wydaje. To jest potencjalnie naprawdę spora rzeźnia. No, zabierzemy sobie tego Loremastera, który jest wkurzający. Też zauważam, że w tym formacie zawsze mam problemy ze zbraniem dobrych dropów za 4. Zawsze w tej czwórce jest dziura. Za 1, za 2, za 3 mana są jakieś tam zawsze karty, ale ta czwórka jakaś jest taka, nie wiem. Trample plus 2 plus 0. No niech będzie, chociaż tym pewnie nie będę grał. Znaczy w sensie wolę po prostu od tej karty wolę tą, prawda? One robią to samo, no i też wolę tą. Bo te karty de facto robią to samo, prawda? Robią duży wcisk na oponenta. No i dostajemy bardzo fajną erkę, Yasova Dragon Claw. No szkoda, że też w tej paczce jest to, bo chciałbym też taką kartę dostać. Bardzo chętnie bym ją przygarnął. To być może wróci. No ale myślę, że Yasova jest na tyle potężnym tutaj w limited stworkiem, że nie ma za bardzo wątpliwości, co bierzemy. I tutaj znowu kolejny świetny stwór w limited, Heel Cutter. Myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że to jest karta do zabrania w tej paczce. No i jest to nasz kolejny, prawda, znaczy jest to nasz pierwszy drop za 4 tak naprawdę. Pierwszy nasz drop za 4. I jeszcze potrzebujemy tak naprawdę 3 kart do deku. Oczywiście jak się pojawi więcej, nie będę płakał. Shamanic Revelation. Draw a card for each creature you control. Ciekawe. Chyba to zabiorę, no. Bo nie ma powodu, żeby tym nie grać. No musisz dobrać przynajmniej 3 karty, żeby to miało sens. To jest możliwe, absolutnie. Dobrze, zabierzmy to w takim wypadku. Nie wiem, czy będę tym grał, <clears throat> ale myślę, że warto skorzystać jednak. No z tych kart najbardziej mi się podoba to i to, prawda? To jest też bardzo dobre. To jest też niezłe, ale dla nas chyba jednak będzie po prostu Kruczok 5-4 za 4, za 5 mana.
I w tym boosterku, no chyba to po prostu, prawda? Gość 3-3 za 4. Te landy pewnie wrócą w ogóle do nas. Kolejny Sandblast niestety. Ten Sandblast to są bardzo dobry na mój deck. Strasznie mi kartą te smoki. No ale cóż, bierzemy. Generalnie było sporo hejtu na smoki w tych przeglądanych kartach przeze mnie. 16 stworów. No w tej paczce nie ma nic dla nas. To jest dla nas słabe. Chyba zabiorę komuś to po prostu. To jest karta, która może bardzo wkurzyć gościa. Znaczy człowieka, jak dostanie gościu ją wcześniej. To jest niefajnie. Tutaj też nie ma nic specjalnego dla nas. Mogę sobie zabrać to chyba po prostu. Jako sideboard. Ten drop za 2 jest słaby. Nie jestem fanem tej karty. Archersi też nic specjalnego raczej. Myślę, że jednak to jest lepsze po prostu. Ale to oczywiście jest sideboard. To oczywiście jest sideboard. No to nie wygląda jakoś źle, też nie wygląda jakoś super dobrze, ale myślę, że... Znaczy, największy problem jest brak dużej ilości remowalu. Ostatnio grałem czerwonym kolorem, może oglądaliście ten draft, to miałem naprawdę dużo czerwonych, fajnych remowali i mogłem tych gości tam wszystkich jarać po kolei, jak wchodzili do stołu, prawda? Tutaj to jest trochę utrudnione. No ale cóż. To jest średnie. To mogę chyba zabrać. To jest wkurzające. Będę teraz komuś kradł karty, bo no nie ma sensu brać jakichś takich śmieci, prawda? Lepiej chyba komuś coś ukraść niż... Realista, slash, Kruszok kolejny. No tym razem wezmę chyba Kruszoka po prostu. No ta karta mi się wydaje lepsza niż to na przykład, prawda? Tak możemy w ten sposób grać. No mamy trochę tych kart za 5. To jest niby za 3, prawda? Tak. No i kolejny Nurturing, chyba, który też wezmę chyba. I nie wiem, czy nie będę tym grał, że po prostu żeby mieć jakieś dropy za 4, prawda? Tylko teraz nie wiem, co wywalić.
Zastanawiam się nad tym, bo to jest takie trochę miękkie, bądźmy szczerzy. To jest chyba lepsze jako sideboard. Że wiem, że po prostu gość gra wolnym deckiem, mam czas, żeby się rozwinąć. To mi się wydaje, że to sobie usunę jednak z maina. Po prostu, no dobra, są oczywiście sytuacje chore w stylu mam trzy stwory, prawda, każdy ma power 4 lub większy i po prostu gościa gniotę. Ale są też sytuacje takie, że to ja zabiorę sobie tego gościa, aczkolwiek pewnie nie będę nim grał. To jednak jest 7 mana. Mam tylko jedną kartę, która jest... Mam tylko jedną kartę, która jest akceleracją, prawda? Więc też nie mogę przesadzać z graniem rampą, kiedy tak naprawdę nie jestem rampą. Znaczy mam tego szamana, prawda? I to jest tyle. No, bierzemy to. Nie lubię takich pułapek. Okej, więc myślę, że no biorąc pod uwagę, że mam tylko jedną kartę, która mnie rampi tak naprawdę, też nie ma sensu jakoś bardzo mocno iść w takie drogie spele, prawda? No dobrze, zostawimy chyba tak po prostu. 9-8 mi sugeruje. Ja myślę nawet nad 10-7. Szczerze powiedziawszy. A mi się wydaje, że zrobimy 10-7. Podwójnej czerwonej nie potrzebuję nigdy poza tutaj, a podwójnej zielonej potrzebuję już na starcie. Poza tym jakby moje najlepsze wczesne dropy są zielone, prawda? Kurczę, nie wiem teraz. Może jednak to jest zbyt ryzykowne, może 9-8 jednak. Dobra, zróbmy tak. 9-8. Nie chcę za bardzo też ryzykować. Myślę też, czy jednego tego nie wstawić świniaczka i jednego tego nie wyciągnąć, ale chyba nie, chyba nie. To można wstawić na jakieś naprawdę ciężkie deki, prawda? Gdzie wiesz, że gra będzie się toczyła bardzo długo i ten koleś jest w stanie po prostu wygrać tą grę znikąd. To jest takie sobie. Ale zastanawiam się na przykład, czy ten Krotiku nie jest lepszy niż na przykład ten koleś.
No chyba nie jest lepszy. To 2-3 ma to znaczenie, prawda? To 3 z tyłu ma znaczenie, bo to 3 z tyłu sprawia, że możemy blokować morfy, prawda? No dobrze, zostawmy tak. To jest jakiś taki, myślę, w miarę umiarkowany deck, taki nie jakiś rewelacyjny. No mamy te takie dwie karty, które mogą odwrócić, prawda, losy spotkania, że tak powiem, dosyć szybko. Mamy solidne stwory, mamy niezłe tempo. Natomiast trochę mi brakuje remowalu, takiego, jakiś spalonek. Mam tylko dwa spalonka, prawda, to jest troszkę mało jednak. To się może zemścić. Ale no cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekamy na pierwszego rywala.